Cześć! Dzisiaj będzie krótko, ale treściwie. Ile inteligencji jest w sztucznej inteligencji? Ostatnio bardzo często słychać na temat tego, jak sztuczna inteligencja zmieni nasz świat i to jest akurat prawda, ponieważ ma bardzo wiele benefitów. Natomiast nierzadko spotykamy też informacje o tym, że AI, Artificial Intelligence, przejmie nasze życie, przejmie władzę nad nami. Czy tak rzeczywiście może się zdarzyć? O tym w dzisiejszym odcinku. No właśnie. Ja osobiście jestem wielkim fanem sztucznej inteligencji, automatyzacji, analityki danych i zarządzania tymi danymi. I o to de facto w tym wszystkim chodzi. Żeby dobrze zrozumieć, czym jest sztuczna inteligencja, musielibyśmy się troszeczkę pochylić na temat tego, w jaki sposób w ogóle powstaje oprogramowanie, jakie mamy rodzaje uczenia na przykład maszynowego czy uczenia głębokiego. Natomiast nie mamy na to czasu, w związku z tym przejdźmy od razu do konkretów. Sztuczna inteligencja może opierać się o bardzo wiele metod i technik, w tym właśnie wspomniane przeze mnie uczenie maszynowe czy uczenie głębokie, ale również bardzo, powiedziałbym, klasyczne i będące z nami od dawna metody statystyczne. Nie różnią się one w dużej mierze od tego, co tak naprawdę mamy w tej chwili w Excelu, ale jest to wykonywane po prostu przez jakieś oprogramowanie, które rzeczywiście uczy się pewnych korelacji i wyciąga na przykład na tej podstawie określone wnioski. Oczywiście mamy coś takiego jak uczenie ze wzmocnieniem, gdzie nie mamy jakichś danych takich, powiedzmy, predefiniowanych i kiedy to sztuczna inteligencja rzeczywiście na bazie obserwacji tego otoczenia, środowiska, w którym jest, podejmuje pewne określone decyzje i jeżeli są to błędne decyzje, no to uczy się, że tak powiem, wykonywania tego w inny sposób i dochodzenia do pewnych jakichś określonych celów, określonych zresztą notabene przez człowieka. No i teraz właśnie dochodzimy tutaj jakby do sedna tego, ile tej inteligencji jest w sztucznej inteligencji. Oczywiście my sami do końca nie wiemy, czym jest w ogóle inteligencja człowieka, w jaki sposób działa mózg. W związku z tym nawet te działania, które podejmujemy w kontekście tak zwanego deep learningu, czyli tego uczenia głębokiego, opierają się na pewnych założeniach i na tej wiedzy, którą mamy na dzień dzisiejszy, a która wcale nie musi odzwierciedlać pełnego stanu rzeczy. No ale niemniej jednak sztuczna inteligencja jest tworzona przez człowieka. Oznacza to, że to człowiek określa jej cel, który ma zostać wykonany i ten cel ona konsekwentnie będzie realizowała. Oczywiście można wyobrazić sobie modele, które w jakiś sposób będą odchodziły od tego celu, aczkolwiek jest to na tą chwilę bardzo mało prawdopodobne. Dlatego zresztą bardzo często Mówi się o tym, że sztuczna inteligencja, przynajmniej na dzień dzisiejszy, nie powinna mieć osobowości prawnej. O tym opowiadałem w jednym z materiałów, na pewno jeszcze do tego wrócimy, natomiast panuje co do tego zgoda, że rzeczywiście na dzień dzisiejszy poziom rozwoju technicznego czy rozwoju nauki nie pozwala na przyznanie sztucznej inteligencji jakiegoś statusu osobowości prawnej. No, generalnie, jeżeli chcielibyśmy troszeczkę podywagować na temat możliwości przyznania na przykład praw jakichś określonych sztucznej inteligencji, no to musielibyśmy wejść tutaj na bardzo głęboką dyskusję filozoficzną. Musielibyśmy tutaj rozpatrywać różne teorie, na przykład teorię woli, czy też różne inne teorie, które gdzieś tam właśnie definiują nam to, czy rzeczywiście możemy tą sztuczną inteligencję w jakiś sposób zaprząść do tego naszego całokształtu rozwiązań prawnych. No, oczywiście to jest istotne bardzo zagadnienie, szczególnie w kontekście tak zwanej etycznej sztucznej inteligencji, która jest bardzo mocno wspierana chociażby przez Komisję Europejską, ale także przez międzynarodowe organizacje. O tym z pewnością też będziemy jeszcze mieli okazję porozmawiać. Natomiast na dzień dzisiejszy musimy zrozumieć, że sztuczna inteligencja to nic innego jak pewne metody i techniki opracowane przez człowieka w pewnym określonym celu, które wykorzystują oczywiście dane takie, jakie określimy sobie, że będzie mogła wykorzystywać sztuczna inteligencja i jest niezwykle mało prawdopodobne, że tego typu rozwiązanie zacznie, że tak powiem, w jakiś sposób przejmować nad nami kontrolę. To nie znaczy jednak, że sama sztuczna inteligencja nie ma bezpośredniego wpływu na nas samych. Przykładowo wiele naszych decyzji, które podejmujemy, mogą być podejmowane pod wpływem rekomendacji dawanych przez właśnie taką sztuczną inteligencję. Dlatego też projekt rozporządzenia w sprawie sztucznej inteligencji, który miejmy nadzieję w przeciągu kilku miesięcy zostanie przyjęty, no, dosyć istotnie jakby ogranicza możliwości w zakresie manipulowania de facto człowiekiem przez algorytmy. No ale to jest zagadnienie, któremu poświęcimy sobie również kolejny odcinek, także na dzisiaj zostawiam Was z tymi bardzo podstawowymi informacjami. Jeżeli jesteście zainteresowani poszerzeniem tej wiedzy, to zapraszam na mój profil, na którym znajdziecie na pewno bardzo dużo treści w tym zakresie. A przy okazji dajcie znać, co chcielibyście usłyszeć w kontekście sztucznej inteligencji w następnym odcinku. Do usłyszenia. Trzymajcie się.